Dzień dobry, zapraszam na wspólne ćwiczenie Qigongu. Dzisiaj wykonamy ćwiczenie z kulą. Ono działa uspokajająco i też pozwala rozruszać nasze stawy i uelastycznić je. Stajemy troszeczkę szerzej niż w pozycji podstawowej, zewnętrzne krawędzie stóp równolegle. Wyobrażamy sobie, że przez środki stóp wypuszczamy do ziemi korzenie. One się rozrastają głęboko w ziemi. Kolanka na chwilę prostujemy i puszczamy luźno. Pilnujemy, żeby nie szły do środka. Musimy je skierować troszeczkę na zewnątrz. Uginamy się w stawach biodrowych i podwijamy kość ogonową pod siebie. Czubek głowy podwieszamy na złotej nici do nieba. Rozluźniamy się w tej pozycji. Chwytamy kulę. Wyobrażamy sobie, że trzymamy kulę. Jeżeli mamy w domu piłkę plażową, możemy też ćwiczyć z piłką plażową. Biodrami zaczynamy zataczać ósemki. Bawimy się kulą. Idziemy z naszą kulą na jedną stronę i na drugą. Biodra zataczają ósemki, a dłonie ślizgają się po kuli. Rozluźniamy wszystkie stawy. Rozluźniamy stawy skokowe, kolanka. Rozluźniamy stawy biodrowe. Możemy teraz bardziej skupić się na ósemkach. Rozluźniamy barki, łokcie, nadgarstki i stawy palców. Teraz wyobrażamy sobie, że kula się przed nami zatrzymuje. My ją delikatnie gładzimy, a ciało podąża za ruchem dłoni. Stopy są zakorzenione w ziemi, czubek głowy podwieszony do nieba. Jesteśmy trochę tak jak marionetka.
Wszystkie stawy poruszają się swobodnie. Kula znowu zaczyna się poruszać. I kończymy ćwiczenie, kierując dłonie do dołu brzucha. Rozluźniamy się. I dziękuję bardzo.